Hej, hej, siemka, SurrounDead. Tytuł, którego pewnie nie znacie, ja też go nie znałem, ale odkryłem go po prostu znikąd. I postanowiłem nagrać sobie odcinek z mojej serii Mój Pierwszy Raz. Słuchajcie, nie włączałem nagrywania, jak się pojawiały logo, te początkowe. Natomiast zastanawiam się, co to było. Natomiast, o proszę, jakie mamy ładne wprowadzenie. Press inventory default tab to access to inventory. Try pick up items and moving around your inventory. Czyli tu mamy tab. Headwear first, sidearm. No to właśnie się wyposażyliśmy w nóż. Uuu. Mamy giwerkę i zyskaliśmy plecak. A jak się w takim razie... Słuchajcie, jak się wam podoba w ogóle ta gra? Ten pierwsze takie wrażenie. Bo mi nie przeszkadza ta postać taka wykonana z kanciastych, że tak powiem, pól kompletnie. O, jest nóż. No proszę, możemy się nawet wspiąć. No dobra, no to słuchajcie. Mamy broń. Tu coś możemy... O proszę, butelka wody. To jest bandaż i jedzonko. A tu przepraszam, co pisało? Pick up these items in the inventory, right click, then press use. A, bo tu głód mamy. O kurczę, faktycznie, zobaczcie, w lewym górnym, dolnym rogu <laughs> są i zombie. Ale jazzy. Interact with... Sleep in this to skip the night when the night is right. Press journal to check time and other details. Czyli mamy dziennik jakiś. Bardzo skromny, ale proszę bardzo, mamy drzewko osiągnięć, regeneracja energii, rozpraszanie, włamywanie się, krytyczne uszkodzenia, proszę, parametry związane z lepszym poruszaniem się, Deathbringer. Znam taką piosenkę pewnego metalowego zespołu o nazwie Exul, którego wy pewnie nie znacie, ale by mnie to wcale nie zdziwiło. Znaczy zdziwiłbym się wręcz na odwrót, gdyby jednak wyszło, że tu znacie, a to co?
Dobra, słuchajcie, nie wiem, po co mi lampka, ale skoro ją mogę wziąć, to to zrobię. I pozbieramy wszystko, czyli widzę, że to jest gra pełna, że tak powiem, znajdziek. To mi pokazuje, że mogę coś, że tak powiem, może te duże rzeczy damy sobie na dół. Widać, że tak powiem, gra jest, przynajmniej początek tej gry jest taki spokojniejszy. No mógłbym spróbować się przespać, że tak powiem, ale po co? Equip melee, hold right click to enter melee mode and left click to attack. Luckily it won't attack yet. A, czyli samo lewe faktycznie klawisz nie działa. You can default to roll. Oh. No to roll coś nam nie działa. O kurde, zranił mnie. Wymiana bardzo była, że tak powiem. Mam nadzieję, że nie jestem, kurczę. Co tu mamy? Pieniądze znaleźliśmy. I amunicję. Okej, ale o, proszę. Equip your primary weapon. You can default reload R. No to jest takie. To jest, widzę, kurczę, gra, która. Headshot. No ammo. Gdzie było inventory? Tu było jakieś ammo. No to. Hello. 45, a tu jest 5,56, czyli mam broń, do której nie mam amunicji. No padaka. Aha, super. Gra jest tak łaskawa, <laughs> zobaczcie, że mamy piękny samouczek. O, i jeszcze możemy się włamać. To zdecydowanie mnie interesuje włamanie się. A, widzę, że trzeba trzymać, żeby się włamywać. Okej. Troszkę animacyjnie może to jest słabe. Czemu, słuchajcie, zainteresowałem się tym tytułem? No oprócz tego, że są zombie. Military backpack. A ja mam jaki? Coyote backpack. Price 300. A, czyli ja mam lepszy. 5,56 i mamy naszą amunicję.
Ale dlaczego to jest 0 z 60 i 0 z 18? No tego jeszcze nie odgadłem. Dobra, amunicję dajmy sobie na dół, żebyśmy wiedzieli, co jest amunicją, a co jest jakimiś innymi dziwnymi rzeczami. Okulary widzę, że mogę sobie założyć. Nie mam pytań, mogę zostać piratem. Czy do tego... A, nie można się popatrzeć na naszą postać na wprost. Nie mam pytań. No dobrze, słuchajcie, a czy teraz mogę sobie strzelić? Którego zabijamy pierwszego? A, niech będzie ten. No słuchajcie. Czy tu jest, że tak powiem, w czym jest trudność? No trudność wygląda na to, że jednak nie mamy tej amunicji. A skoro nie mamy amunicji, to jak mam z nimi walczyć? A zobaczmy, to był taki przyrząd do przecinania. O jest, tool. Może jeszcze raz się mogę włamać. Chyba już nie, bo po prostu mi ją otwiera. A jakieś kwiatuszki możemy zebrać, żeby zrobić eliksir? Nie, to nie ta gra, słuchajcie. No dobra. Nie ma w ogóle muzyki, jak słyszycie. Sprawdźmy w ogóle sobie w opcjach, co my tu mamy. Anti-aliasing, ultra, blur. O, też dajmy ultra. Wszystko jest na maksa. No dobra, nie będę się zniechęcał. Ale zabawmy się w ten sposób. Czy jak przejdę przy zombiaku? Tak. Zombie chce mnie atakować, ale patrzcie. Zombie śpi. Zombie teraz ma noc. Czy to oznacza, że ja... No dobra, zombie jest strasznie nieruchawy. Zombie nic mi nie zostawiło. No niestety nie mogę postrzelać do tego zombie. Strasznie mi szkoda z tego powodu. Zombie nie wiem czemu atakuje tylko do przodu, ale ładne są modele zombiaków. Tu mamy chyba jakiegoś strażaka. Oj, ten mnie zranił, brzydal. O, co mamy? Kolejną lampkę.
Secure container. Tu kolejna jakaś amunicja. I teraz zdobyliśmy amunicję. 5,56. Czyli to jest jakby magazynek do amunicji. Patrzcie, o. No, nie każdemu, myślę, się to może spodobać, że don't drink it. <laughs> No, mógłbym wypić, ale nie chcę jeszcze skończyć życia. O, na kucka też można się bić. Dobra, ruszamy w przygodę. Pójdziemy za drogą, no bo przecież jak inaczej. Enter the radiation area. Wow! No, ale to wygląda jak po prostu... To by było fajne, gdybyśmy widzieli, że dochodzimy, a nie, że takie coś, że nagle weszliśmy i wow, gdzie to my się nie znaleźliśmy. Uch, och, pick up the mask to equip and stop radiation. Czyli musimy szybko założyć... A mamy już maskę założoną, okej. I tutaj co pisało? Take the pills to increase radiation resistance. No dobra. Co chwilę znajdujemy przedmioty. Pick up for Bravo keycard. Read note. You can find notes around the world that could lead you to find the keycards and doors for bunkers and other locations dotted around the map. Goodbye. No wszystko świetnie, tylko you don't have a GPS equipment, czyli nie mamy mapy. Proszę bardzo, zdobyliśmy doświadczenie, ale to jest takie kurde ryzykowne wchodzić. O, widzicie to co ja? No i robi nam się problem, bo nie mam gdzie nieść tych broni. A ja bym je chciał zabrać wszystkie.
No i co? Wziąłem największą. No dobra, najwyżej sobie tu wrócimy. Ja cię kręcę, ile tu jest broni. Shotguny na blisko. No nie, no shotguna jakiegoś weźmy. 308, 12G. To jest kolejny magazynek tej broni. Taki już mam. Tą kartę myślę, że warto wziąć. O, ubierzmy się. Grunt to bezpieczeństwo. Kompensator jakiś. A mamy już takie coś. Nie da się razem połączyć przedmiotów. Ok, nie każdy, bo tu na przykład możemy. No widzę, że jednym słowem, proszę, mina lądowa. Jakaś amunicja. O, kolejna amunicja. Sniper kompensator. Czy to nie jest... Nie wiem, co oznacza słowo kompensator, ale czy to nie jest jakiś dodatek do... O, proszę, M9. Mamy amunicję M9? Nie mamy. No zdecydowanie widzę, że to nie jest gra, że tak powiem, dla osób... Ja cię kręcę. Protection 4, Protection 2. No to zamieniamy. Ale zobaczcie, nie dało się zamienić. Miałem ubrane i chciałem je zamienić. Nie da się, trzeba zdjąć i dopiero ubrać. No nie ułatwiają tutaj producenci życia. Pełno, pełno po prostu magazynków do wszystkiego. Siekiera, nie mogę tego wziąć na sekundary. To może plecak odłóżmy, a taką siekierę byśmy sobie wzięli. Ojejku, jakie to wielkie. Bo z siekierą można by coś działać. Taka mele broń. A dlaczego? Czy ja jej nie mogę nosić? Zastanówmy się. O, nie mogę jej używać. No to po co mi taka siekierka? Masa, masa przeszukiwania. A można łączyć, proszę bardzo. Vector Drum. No, delikatnie mówiąc, o, Military Flashlight. Znowu mamy Sniper Kompensator. Mamy już taki jeden przedmiot.
Zobaczmy, czy możemy iść tam głębiej. Now leaving radiation area. No, chciałbym wyjść, no. Mamy, tu w ogóle już zdobyliśmy 300 punktów doświadczenia. Go here after exiting the bunker. A zróbmy mały test, czy jak pójdę inną drogą, czy mnie... Dobrze. Ale zobaczcie, jak też płynnie to wszystko się dzieje z drugiej strony. Bez żadnego doczytywania, także... Zobaczmy, co dalej. You can as well hold Z to access radial menu. Ok. Aha, i tylko tak dosyć wolno to działa. No chętnie bym wybrał lornetkę, ale nie mogę. Auto! No pojeździłbym autem. Z tego co wiem, to w tej grze można jeździć samochodem. O, mamy latarkę włączoną. Ale ja jej nie chcę włączać. Dobra, wyłączyliśmy ją. You need a sledgehammer or crowbar. Czyli chyba będę mógł... Uuu, gdzie jest sledgehammer? Fire axe, pickaxe, jest sledgehammer. Not enough space. Ile to potrzebuję space'a, żebym mógł to wziąć? Spróbujmy zrobić tak. No, przyznam, że już trochę głupieję, jak wziąć ten przedmiot. Dalej mamy not enough space. O, źle odłożyliśmy. Dobra. O kurcze, ale hammer. Jaki młot. No ale ja go nie mogę używać.
No nieźle, nieźle. Technique is key for a good swing. To może lepiej będzie przyjść tu jednak później po prostu. To mi się wszystko tu z powrotem pomieściło. No dobra. Base building. Okej, to mamy, widzę, wprowadzenie na Wow. Wow, wow, wow. I ja do tego mojego małego plecaczka to mam pochować? No dobra, nie zauważyłem, że jeszcze tu minimalnie można zsunąć. A proszę, pułapka na niedźwiedzie. Cooking fire, czyli miejsce, gdzie możemy coś sobie ugotować. No rzeczy tu jest naprawdę masa. Multum. Okej. Pada piękny śnieg, ale rozumiem, że to jest śnieg z deszczem przy plusowej temperaturze i dlatego nic nie opada na ziemię. Wiem, w tym momencie się przyczepiam. Widzę, że kwiatki występują tylko jedne. No świat naprawdę wygląda ślicznie. Head this way for vehicles. Once finished, come back here. To travel to another map, find exit. No dobra, ja jeszcze nie chcę wychodzić. Teoretycznie się nauczyliśmy sporo, ale w ogóle właściwie jeszcze nie graliśmy nic. Wow, musimy znalezione auto sobie naprawić, zatankować, aby trzymać je w dobrym stanie. Czemu żółte auto mi zawsze przypomina amerykańską taksówkę, a wam? Dobra, dobra, tu co pisało? Aha, musimy mieć repair kit. No dobra, domyślam się, że właśnie to tu znajdziemy. Repair kit bierzemy. I mamy też gas can. Które auto wybieramy? Dobra, a teraz szybki teścik. Nie wiem, czy wy takie rzeczy patrzycie, ale podchodzimy do trzech aut i co? I wszystkie trzy auta, zobaczcie, modele są dokładnie identyczne. Na drzwiach te wszystkie plamy są identycznie, ale auto jest całkiem ładnie zrobione. Możemy sobie, patrzcie, są w różnym stanie.
Get in damaged sedan. No ten naprawdę malutko potrzebuje, żeby go naprawić. Ten więcej, a ten najwięcej. No to zdecydowanie po wyglądzie zewnętrznym nie da się ocenić repairing vehicle. Dobra, mamy grę samochodową. Aha, tylko jak szybko, zobaczcie, paliwo nam się kończy. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda model jazdy. Więc o dziwo jest lekkie opóźnienie w reakcji na skręt tego autka, ale jak na grę survivalową, wow, ale ręcznego to tu nie ma. Ciekawe, czy uszkodziłem właśnie samochód. Powinienem go uszkodzić. Co myślicie? Cannot exit vehicle. Czyli trzeba się zatrzymać. Get in damaged sedan. Przecież ja go naprawiłem. To dlaczego w nazwie jest dalej damaged? No dobra, wygląda, że to jest mapka po prostu, na której nic kompletnie się, że tak powiem, nie dzieje. Możemy spróbować pojeździć. Ty, wiecie co? Przyszedł mi teraz do głowy pomysł niczym z gry Carmageddon, o ile ją znacie. Jak znacie, to chyba wiecie, co mi przyszło do głowy. Otóż włączyłbym chyba jeszcze raz tą grę, jeżeli można włączyć samouczek. Najpierw poszedł po samochód, a potem wrócił... Oj, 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 oj. A potem bym wrócił do tych trzech zombiaków i spróbował ich rozjechać. O, paliwo się skończyło. Koniec jazdy. Niestety koniec jazdy. Jestem głodny w połowie. Nie wiem ta kropelka co oznacza. Możemy sobie wziąć repair kita jeszcze jednego. I słuchajcie.
Żeby było szybciej. O, proszę, trzeba podejść. Refueling vehicle. Refuel, czyli możemy jechać. Nie możemy jechać. Szkoda, że nie ma jakiegoś paska takiego postępu, który by nam pokazywał, prawda, ile jeszcze nam zostało do napełnienia. O, właśnie, o pasku mowa. Patrzcie. Dwa razy przesunąłem samochód, podchodząc do niego. No dobra, mniejsza o to. Jejku, to auto jest strasznie wrażliwe. A gdzie była ta możliwość wyjścia z tego levelu? Bo ja już się tu chyba pogubiłem. A czy będzie mi spadać paliwo, jak będę stał? Tak, zapalony silnik powoduje, że też zużywamy paliwa. O, tu było to miejsce, gdzie było wyjście z mapy. Cannot continue if in vehicle. No i co? Wygląda na to, że jak wjechałem w tą strefę w samochodzie, to nie mogę niestety wyjść z tej strefy. No dobra, próbujemy wyjść ze strefy. Leaving this area. Opuszczamy za 5, 4, 3, 2, 1. Nara. If having crash and using a previous save, save game after loading in. Słuchajcie, generalnie zastanawiałem się, czy pokazać wam tą grę, czy pokazać wam inną grę związaną z zombiakami. Padło na tą, bo stwierdziłem, że ta jest świeższa i tak dalej. I ma bardzo dużo przytłaczająco pozytywnych opinii. Przyznam, że w takie gry rzadko kiedy grywam.
I co tu się nam stało? Halo, gra! Słuchajcie, no więc gra zdecydowała, że chyba się zacięła. Więc ja kończę odcinek o tej grze. Być może wam pokażę coś jeszcze z prawdziwej gry, ale to tyle. Angel666, tester gier. Cześć, siema z tym czarnym ekranem i chociaż kursor dam na sam środek. Hejka!